Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Piotrek, troszeczkę dzisiaj chyba nie poszło tak, jak chcieliście. Nie były to te skoki jak w Willingen, jak to oceniasz?
No na pewno skoki były dużo gorsze jak w Willingen. Nie tylko chyba moje, ale również Stefana. Kamil w sumie pierwszy dobry skoczył, drugi też trochę chyba zepsuł. No, trzeba walczyć dalej.
Czy coś konkretnego zepsułeś? Wiesz, co źle zrobiłeś w tych skokach?
No znaczy się wiem. Wiem, no i wiem, nad czym mam pracować na następne zawody.
Troszkę szkoda tego wysokiego miejsca w klasyfikacji Team Tour, bo tutaj no, mieliście duże szanse na podium.
No, szanse były, no nie wiem, zobaczymy, jak tam się tam potoczyło, ale chyba raczej nie będzie podium w Team Tour.
W takim razie życzę Ci w następnych startach lepszych skoków.
No nie, dziękuję.
Stefan, dzisiaj troszeczkę ten konkurs chyba nie do końca po waszej myśli poszedł.
No niestety nie do końca, szczególnie tutaj wina spoczywa na mnie, bo pierwszy skok no, zupełnie nieudany i pozostaje mi tylko przeprosić. No, trudno, była szansa, ale no, nie skakaliśmy dzisiaj. Nie wszyscy, bo jakoś dobrze, bo Adam skakał bardzo dobrze. Adam pierwszy skok, Kamil pierwszy skok też. No trudno.
Natomiast chyba trudno było ci troszeczkę skakać, no bo nie skakałeś wczoraj, więc nie miałeś tutaj za bardzo, no za dużej liczby tych skoków.
No ale powinienem zrobić to, co do mnie należy, czyli oddać taki swój normalny skok, a zupełnie mi to nie wyszło. No. Nawet nie mam się jak usprawiedliwić.
Czy teraz byś wolał dalej startować, czy raczej wolałbyś na treningi jakieś się udać spokojne?
Raczej będę trenował sobie w Szczyrku i znowu chciałbym powrócić do stabilnej formy, do dobrego skakania, żeby na najważniejszą imprezę być w 100% przygotowany.